No, także przed Wami to już taki ostatni odcinek
Tak, w tym sezonie.
w tym sezonie. Zapraszamy na kolejny odcinek Literackich Ciekawostek w tym miesiącu. Zapraszamy Was na spotkanie z Margaret Mitchell, autorką znanej chyba wszystkim książki Przeminęło z wiatrem. W tym roku w listopadzie minęła 120. rocznica urodzin tej pisarki.
Margaret Mitchell urodziła się 8 listopada 1900 roku w Atlancie w stanie Georgia. Pochodziła z bardzo dobrego domu. Ojciec był prawnikiem, matka zaś sufrażystką. Gdy Margaret miała zaledwie 3 lata, doszło do pewnego takiego zdarzenia, czy raczej wypadku. Od żelazka przypaliła się sukienka dziewczynki, która nieomal ją poparzyła. I od tego czasu matka zaczęła ubierać Margaret w chłopięce stroje. Margaret bardzo szybko przyzwyczaiła się, bardzo dobrze się czuła w roli takiej chłopczycy. Matka nazywała ją pieszczotliwie Jimmy na cześć znanego wówczas autora komiksów Jimmy'ego Swinentona. A seria komiksów nosiła tytuł Little Jimmy. Margaret bardzo długo, aż do 14 roku życia, bardzo chętnie nazywała sama siebie Jimmy, ale też miała inny taki pseudonim, Peggy, który też często posługiwała się publicznie. Margaret była bardzo mądrą, rezolutną dziewczynką. Gdy miała 5 lat, potrafiła wymienić niemalże wszystkie fabryki w Atlancie, które ucierpiały na skutek dziejowej zawieruchy. Wychowywała się wśród weteranów wojny secesyjnej, a także ich potomków. Oni też bardzo często przekazywali Margaret wiedzę na temat wojny i zamierzchłych czasów. I Margaret bardzo ochoczo te zasłyszane historie powtarzała wszystkim, którzy tylko mieli ochotę jej słuchać.
To wychowanie w tym duchu wojny secesyjnej odbiło się później w twórczości, w jedynej powieści Margaret Mitchell, bo właśnie to, jak Przeminęło z wiatrem wygląda, w jakim duchu jest napisane, było efektem wychowania właśnie w tym duchu wojny secesyjnej, w tym duchu południa.
Gdy przyszedł czas nauki, rodzice wysłali Margaret do North Boulevard School. Po pierwszym dniu w tej placówce Margaret oświadczyła, że nigdy już do szkoły nie wróci i nie będzie się uczyć. Wówczas matka zabrała ją na fermę Fitzgeraldów w Atlancie i kazała przyglądać jej się zniszczeniom, jakie dokonała wojna. Tłumaczyła córce, że W obliczu wielkich nieszczęść ludzie, zwłaszcza kobiety, muszą liczyć tylko na to, co mają w głowie. I tłumaczyła dziewczynce, że nic nie jest nam dane raz na zawsze. To przekonało Margaret i do tej szkoły jednak wróciła. Rodzice, warto tutaj wspomnieć, że rodzice przykładali bardzo dużą rolę do edukacji córki, zwłaszcza matka Mabel Mitchell, która uważała, że tylko wykształcenie może pomóc Margaret przebić się w tym świecie zdominowanym właśnie przez mężczyzn. W 1918 roku Margaret rozpoczyna naukę w Smith College w Northampton w stanie Massachusetts. Była to jedna z najlepszych szkół żeńskich dla kobiet w kraju. Margaret bardzo dobrze się uczyła, snuła nawet karierę lekarza psychiatry, jednakże te marzenia zostały zaprzepaszczone, marzenia zostały zniszczone przez epidemię hiszpanki, która wówczas nawiedziła świat, pochłonęła 50 milionów istnień ludzkich. I na Hiszpankę zmarła też matka Margaret. Po jej śmierci niestety dziewczynka musiała porzucić naukę i wrócić do Atlanty, by zająć się domem. Można wręcz powiedzieć, że wraz z odejściem matki odeszło też dzieciństwo Margaret.
W 1922 roku Margaret Mitchell rozpoczęła pracę w tygodniku Atlanta Journal. Tam pisała właśnie artykuły na temat mody, na temat historii, przeprowadzała wywiady i, jak głoszą anegdoty, przeprowadziła też wywiad z Rudolfem Valentino. Była pod wielkim wrażeniem tego aktora. Podobno nawet doszło tam do takiej historii, że Rudolf Valentino wziął ją w ramiona i wyniósł na dach hotelu. I podobno echa tej sceny, tej historii możemy odnaleźć też w Przeminęło z wiatrem.
Rok 1922 był to też rok, w którym Margaret po raz pierwszy wyszła za mąż za Barney'a Upshawa. Małżeństwo jak i kariera dziennikarki nie trwały zbyt długo. Niemalże po 3 latach Margaret rozwiodła się z mężem. Powodem rozwodu był zbyt porywczy charakter męża, mówiąc łagodnie. Był on, nie stronił od alkoholu, ale także od przemocy. Źródła mówią, że znęcał się nad Margaret psychicznie, ale też znalazłyśmy takie informacje, że był on też przemytnikiem. W 1924 roku Margaret otrzymała rozwód, a także sądowe pozwolenie na powrót do używania swojego nazwiska panieńskiego. W niedługim czasie, w 1926 roku, Margaret wychodzi za mąż za Johna Marcha i właśnie wówczas porzuca pracę dziennikarki na skutek kontuzji kostki.
Tutaj też jest taka ciekawostka, że oboje panowie, zarówno pierwszy i drugi mąż, znali się wcześniej, przyjaźnili się. Ponoć oboje podkochiwali się w Margaret, gdy ta wybrała na swojego wybranka Barniena, John po prostu wyjechał w rozpaczy do Waszyngtonu. Małżeństwo z drugim mężem było bardzo udane. Margaret Mitchell zaczęła pisać swoją powieść, jak gdyby narzekając na męża. Otóż po tej kontuzji kostki była przykuta do łóżka i wręcz ciągle wysyłała swojego męża do biblioteki, by ten przynosił jej książki. I któregoś dnia mąż się troszkę zirytował i powiedział, że zamiast tyle czytać, powinna zacząć pisać. I wówczas Margaret rozpoczęła pracę nad swoją powieścią Przeminęło z wiatrem. Pisała tą powieść przez 10 lat, ukrywając ją skrzętnie przed domownikami, przed wszystkimi. I też w takich okolicznościach dość nietypowych została ta powieść wydana. Gdy powieść już praktycznie miała na ukończeniu, pochwaliła się jednemu ze znajomych, że rozważa karierę pisarską, na co ten jej odpowiedział, że raczej jest to mało prawdopodobne. Zasłyszała też autorka na swój temat od tego właśnie znajomego, że jest zbyt głupiutka na to, żeby książkę napisać. Wówczas nic, tylko Margaret nazajutrz wzięła swój rękopis i wysłała go do wydawcy Macmillana. Znała Harolda Reitmana wcześniej już, ponieważ gdy była dziennikarką, oprowadzała tego pana po mieście, w związku z czym miała do niego kontakty i bardzo ochoczo mu ten rękopis wysłała. No i tak oto powieść Przeminęło z wiatrem ujrzała światło dzienne.
Te losy Przeminęło z wiatrem rzeczywiście są bardzo ciekawe. Nie dość, że powieść powstawała 10 lat, to dotarłyśmy do informacji, z których wynika, że Margaret Mitchell nie pracowała nad nią systematycznie i właściwie po kolei, że są ślady na to, czy dowody na to, że jako pierwsze powstawały sceny ostatnie i później Margaret Mitchell właściwie dodawała sceny, komponując całość. Zanim powieść została wydana, musiała spędzić naprawdę dużo czasu, żeby powieść uporządkować, uporządkować narrację, uporządkować szczegóły historyczne. No a przede wszystkim, żeby w końcu zdecydować, jaki będzie tytuł powieści i jak będzie miała na imię główna bohaterka. Początkowo Scarlett miała na imię Pansy, no i wcale nie było takie oczywiste, że będzie miała na imię Scarlett, ale tutaj Margaret Mitchell po wielu rozważaniach zdecydowała się jednak na to imię. No a jeśli chodzi o tytuł, też były tutaj różne propozycje. Natomiast Margaret Mitchell też zdecydowała, że będzie to Przeminęło z wiatrem. Jest to wers odwołujący się do poezji.
Od momentu ukazania się powieści losy potoczyły się błyskawicznie. Powieść sprzedała się w pierwszym dniu w 50 tysiącach egzemplarzy. Właściwie w przeciągu pół roku dodrukowano jeszcze milion. Powieść była niezwykle popularna. Tak popularna, że właściwie krótko potem zostały zakupione prawa autorskie do sfilmowania powieści. Prawa wykupiono za 50 tysięcy dolarów, co naprawdę było tu kwotą dosyć sporą, zważywszy na to, że Margaret Mitchell była debiutantką.
Margaret, gdy była już bardzo rozpoznawalną i sławną osobą jako autorka Przeminęła z wiatrem, niezbyt dobrze odnajdowała się w tej roli. Wolała swoje skromne życie u boku ukochanego męża. Wręcz unikała prasy, wymyślała różne historie, żeby tych wywiadów nie udzielać. Także życie na świeczniku raczej nie było dla niej.
Ciekawe jest także to, że Przeminęło z wiatrem właściwie bardzo szybko, to już wiemy, w Stanach Zjednoczonych zyskało popularność, ale nie tylko. Powieść została także opublikowana bardzo szybko za granicą. Między innymi w Polsce. W Polsce pojawiła się w 1938 roku. I tutaj Margaret Mitchell właściwie można jej oddać tutaj zasługi, jeśli chodzi o prawa autorskie, ponieważ tak jak nie lubiła występować publicznie, tak bardzo zaangażowała się w działalność taką, aby przestrzegane były prawa autorskie. I ona tutaj śledziła, czy pilnowała tego, aby jej powieść wydawana za granicą była wydawana w sposób rzetelny, żeby te wydania były porządne, odpowiadające temu, odpowiadające oryginałowi. I te jej działania przyczyniły się do tego, że rzeczywiście kongres wkrótce przyjął takie nowelizacje dotyczące prawa autorskiego, tak aby autorzy wydawanych powieści nie byli właściwie pokrzywdzeni. A w 1937 roku Margaret Mitchell otrzymała bardzo prestiżową nagrodę Pulitzera.
Znana i popularna jak sama powieść, oczywiście okazał się film z Vivien Leigh i Clarkiem Gable. I na pewno też do historii przejdzie rola Hattie McDaniel jako pierwszej czarnoskórej aktorki, która otrzymała Oscara.
Te kulisy powstawania filmu są bardzo ciekawe, zwłaszcza jeśli zwróci się uwagę na to, że przygotowania do filmu trwały ponad 2 lata.
Prawa zostały wykupione bardzo szybko, natomiast przygotowania trwały bardzo długo. Ciekawostką jest to, że właściwie w momencie, kiedy już rozpoczęły się zdjęcia, już rozpoczęto kręcenie filmu, nie była jeszcze wybrana główna bohaterka. Kręcenie rozpoczęto od pożaru Atlanty. Stało się tak z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że trzeba było przygotować miejsce na dekoracje dla Przeminęło z wiatrem, a nie było gdzie tego zrobić. W związku z tym można było spalić dekoracje z poprzednich filmów. I tutaj za dekoracje posłużyły między innymi dekoracje z filmu King Kong. No a druga sprawa to była taka, że jeżeli już robiono pożar, a był to poważny pożar, dosyć duży, no to trzeba było to zrobić raz, a porządnie, ponieważ wiadomo było, że nie będzie można zrobić dubli. I w tych pierwszych scenach właśnie głównej aktorki jeszcze nie było. I jeżeli będziecie oglądać film, możecie zwrócić uwagę, że jeżeli są sceny na tle płomieni, to tutaj postać aktorki jest niewidoczna, jest zasłonięta albo z oddali, tak żeby nie było widać, kto ją gra. Dane liczbowe też bardzo dużo nam o filmie powiedzą. Film trwa 224 minuty. Na produkcję filmu potrzeba było 4 miliony dolarów, ale film przyniósł 400 milionów zysków. Tutaj ten przelicznik jest nie do końca dokładny, w związku z tym, że była tam jeszcze inflacja, ale był to naprawdę bardzo kasowy film, który zyskał od razu popularność, no i zdobył 8 Oscarów, w tym dla najważniejszego filmu, dla reżysera, dla pierwszoplanowej aktorki, dla drugoplanowej aktorki. Niestety Oscara nie otrzymał Clark Gable, który miał podobno potem pretensje do działu promocji i reklamy, że za słabo została jego postać rozreklamowana i niezauważona. Film na ekrany wszedł 15 grudnia 1939 roku i to była taka bardzo uroczysta premiera w Atlancie. Tego dnia miasto miało dzień wolny, ponieważ cały dzień właściwie świętowano. Przyjechali aktorzy, przyjechała autorka i cały dzień świętowano premierę filmu. Nie obyło się bez skandali czy takich małych nieporozumień. Natomiast ciekawostką jest to, że w Polsce film po raz pierwszy został pokazany dopiero w 1963 roku. Właściwie w czasach, kiedy niektórzy z aktorów już umierali, ten film dopiero się u nas pojawił. Obejrzało go ponad 7 milionów ludzi. W 1979 roku film pojawił się ponownie. Wówczas film przeniesiono z z taśmy filmowej 35 mm na taśmę 70 mm. To spowodowało, że film trzeba było na nowo zmontować, ale dzięki temu uzyskany efekt był o wiele lepszy. Ten obraz był bardziej panoramiczny, tutaj dźwięk stereofoniczny, a więc te wrażenia filmowe były o wiele większe. No ale film w Polsce był rozprowadzany tylko w dwóch kopiach, w związku z czym no, nie każdy mógł w tej wysokiej jakości film zobaczyć. Teraz w ostatnich latach film został na nowo odświeżony, odrestaurowany, już można go oglądać w wysokiej rozdzielczości.
Margaret Mitchell bardzo chętnie udzielała się charytatywnie. Założyła izbę przyjęć dla czarnoskórych i białoskórych obywateli. W czasie II wojny światowej była wolontariuszką w szpitalach, wspierała bardzo ruch afroamerykański. Sponsorowała m.in. kształcenie medyczne dla upośledzonych absolwentów koledżu. Można śmiało powiedzieć, że Margaret Mitchell była autorką jednej jakże wielkiej powieści. Niestety nie miała szans napisać innych książek, dlatego że jej życie przerwała nagła śmierć. Któregoś dnia wybierała się z mężem do teatru w Atlancie. Została potrącona przez samochód. Trafiła do szpitala z bardzo licznymi obrażeniami, była w śpiączce i już z tej śpiączki się nie obudziła. Zmarła w wieku zaledwie 48 lat. Po śmierci Margaret Mitchell jej dom rodzinny stał się muzeum, gdzie można zwiedzać, oglądać różne pamiątki po autorce. Natomiast burmistrz Atlanty wybrał właśnie dom Margaret Mitchell jako taki typowy symbol miasta.
Prezentujemy Wam dzisiaj, no właśnie, jedyną powieść Margaret Mitchell, no ale temat był bardzo nośny, powieść była bardzo popularna. W związku z tym no, zaczęły pojawiać się na rynku kontynuacje czy nawiązania. Tutaj rodzina bardzo pilnowała, aby to, co wychodzi, było wydawane ze zgodą autorki. Właściwie jedyną taką oficjalną kontynuacją, na którą została wydana zgoda, to jest właśnie Scarlett, ciąg dalszy Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. Tutaj Aleksandra Ripley otrzymała zgodę rodziny na to, aby tę kontynuację napisać. No ale powieść została skrytykowana przez krytyków. Nie spodobała im się ta kontynuacja.
Też warto wspomnieć, że w 1996 roku ukazała się romans napisany przez Mitchell, gdy ta miała 15 lat, romans zatytułowany Zaginiona wyspa, i 4 lata później pojawiły się też na rynku opublikowane opowiadania i nowele zatytułowane właśnie Before Scarlett, które Margaret Mitchell pisała w latach 1918-19.
Bardzo serdecznie polecamy Wam sięgnięcie po Przeminęło z wiatrem. Powieść, która no, niedługo będzie miała już 100 lat, ale naprawdę czyta się z zainteresowaniem, czyta się bardzo dobrze. Polecamy Wam oczywiście też film, ale przede wszystkim źródło, czyli książkę, którą znajdziecie także w naszej bibliotece.
Serdecznie Was zapraszamy. Czekaj, jak to teraz witamy, czy jak?
To może tradycyjnie ja przywitam, bo ty tam o dzieciństwie dużo wiesz.
Dobrze. Dobra, dobra. Okej, dobrze. Dobrze.
<laughs> Ale my dzisiaj nie o dziadku do orzechów. Ale w ogóle, bo tak ja powiem Ci, że za dużo nie widzę, ale wyglądam chyba dobrze, nie?
Dzisiaj o... Tak, Basiu, wyglądamy dobrze.
No, to coś jeszcze chcemy powiedzieć?
<laughs> Nie, już dobrze, jedźmy z tym koksem. <clears throat> Która przypaliła się Margaret bez sensu. Przypaliła się. <laughs> Margaret się nie przypaliła. Jeszcze raz. W wieku 5 lat potrafiła wymienić wszystkie... Co potrafiła wymienić?
<laughs> Stany?
Fabryki, nie, fabryki. Czekaj, jeszcze raz. W 1918 roku Margaret rozpoczyna naukę w... <clears throat> Pomóż mi?
Z College, Smith College.
Smith College, College Northampton.
No, Smith College.
Dobrze. Generalnie tyle mam do powiedzenia na temat dzieciństwa.
<laughs> Jak widzisz, ja mam jeszcze mniej.
Dobrze.
No i dobrze, no i tu mamy małżeństwo, mamy karierę. No i teraz zaczniemy już o tym, skąd się wzięło w ogóle Przeminęło z wiatrem.
Tak. Dobrze. No, jak chcesz, to możesz zacząć. Czy jechać?
Że co?
O tej, skąd wziął się pomysł? Ze sprawą, no bo nie, to mogę, że ze sprawą tego drugiego męża zaczęła pisać.
Możesz to powiedzieć, a nie wiem, co ja tam, czy ja coś tam będę miała do powiedzenia, to nie wiem.
No zobaczymy.
No, zobaczymy, no najwyżej nic nie powiem.
Dobrze.
No.
Dobrze.
Nie, słuchajcie, problem był taki, że no nie ma źródeł do...
Po prostu naprawdę żadnej biografii. Tak.
Tak, chociaż biografia jest, no ale po angielsku wszystko, niedostępne.
No, no. To już nam troszkę utrudniło.
Trudne, źródła trudno dostępne.
Miałyśmy za mało czasu, żeby ogarnąć to w języku angielskim.
No, myślałam, że powiesz, że miałyśmy za mało czasu, żeby to ogarnąć.
Mówiąc skromnie.
Nie, no czasu było sporo, ale rzeczywiście, żeby dotrzeć do tych źródeł anglojęzycznych, no to nie jest takie proste.
Nie.
Coś tam jeszcze chciałam powiedzieć, ale już nie wiem co. Czekaj, czekaj, miałam tu jakąś myśl o tym, że... Czekaj, bo ty tam jeszcze miałaś, że nie lubiła tej sławy. To możemy powiedzieć, że ta popularność ją zaskoczyła.
Mhm. A, to mogę tu wtrącić. Dobra.
I czekaj, ale co jeszcze chciałam? 50 tysięcy, że pół miliona.
Nie wiem co. No dobra. To nieważne. To powiesz to?
Dobrze. Mhm. No to tyle o filmie.
<laughs> Aha, jeszcze nie, to jeszcze...
Jeszcze nie, <laughs> jeszcze nie. A jednak nie. Basiu teraz po prostu jak po prostu rasowy reżyser. Powiedziała wszystko o filmie, o montowaniu. Po prostu, słuchajcie, 35, nie, pod wrażeniem. <laughs> Reżyser po prostu.
Tam jeszcze były takie różne rzeczy z reżyserem. Okazuje się, bo chyba tak rzeczywiście wydaje mi się, że w amerykańskim kinie tak jest, że producent bardzo dużą, chociaż może w polskim też już teraz tak jest, że producent odgrywa bardzo ważną rolę w filmie i wszystko zależy od producenta. I Przeminęło z wiatrem jest dobrym przykładem na to, że tutaj producent o wszystkim decydował. Bardzo długo też powstawał scenariusz, producentowi scenariusz się nie podobał, zmieniał go, a nawet potem prawdopodobnie jeszcze sam dopisywał. Tak samo było z reżyserami. Tych reżyserów było kilku. Anegdoty głoszą, że producent też kilka razy stawał sam za kamerą. Aktorzy niektórzy nawet nie bali się przyznać, że powieści nie przeczytali. Zaskakujące jest to, że właśnie jeżeli uświadomimy sobie, że film pochodzi z 1939 roku, a kiedy go oglądamy dzisiaj, no to ta jakość jest naprawdę no, fenomenalna. Wystarczy spojrzeć na polskie filmy z 1939 roku, no to mamy tutaj no, przepaść. Oczywiście no nie możemy się porównywać, no ale ta różnica, no, oglądamy ten film i nie mamy takiego też wrażenia, że minęło tyle lat od tego, kiedy ten film powstawał. No ale cały czas właściwie są te kwestie rasistowskie, nie? Że to cały czas jest jednak żywe. Że pojawiają się głosy, że film utrwala, no, że film jest rasistowski.
Że tym czarnoskórym tak się świetnie tam żyło w tych czasach.
Tak. No bo tu myślę, że też ważna jest kwestia, nawet miałam taką myśl, żebyśmy o tym powiedziały, ale to by trzeba było też zgłębić jakoś tak szerzej ten temat o wojnie secesyjnej.
No.
Nie o wojnie południa z północą.
Północą.
W każdym razie, aha, no bo może tak już idźmy już do końca.
Basia się tak rozkręciła, że naprawdę trudno ją zatrzymać.
Aha, no nie, myślę, że aha, teraz o śmierci, nie?
I wiesz co, jeszcze tylko powiem, że charytatywnie się bardzo udzielała. Dobrze?
Dobrze, no bo ja już chyba, nie, tam jeszcze bym mogła mówić, ale to już nie będę mówić o tym, że Clark Gable miał nieświeży oddech i sceny pocałunków.
I w ogóle, że go nie, że się cieszę, że nie dostał Oscara, bo na niego nie zasłużył. <laughs> To jest moja prywatna opinia.
No, wiesz, a On taki był też takim łobuzem. Istnieje też taka pogłoska, że taka ciekawostka, że albo inaczej.
O właśnie, to jest dosyć istotne.
Clark Gable, bo to myślę, że jest to bardzo kontrowersyjne i bulwersujące, Clark Gable za 72 dni zdjęciowe otrzymał ponad 100 tysięcy dolarów gaży. Vivien Leigh, która na planie spędziła ponad 100 dni, tej gaży otrzymała 25 tysięcy. I podobno Clark Gable zgodził się wziąć udział w Przeminęło z wiatrem, między innymi dlatego, aby spłacić swoją żonę, z którą się właśnie rozwodził.
A w ogóle kreowany był właśnie na wzór tego pierwszego męża, Margaret Mitchell.
Tak, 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 tak. I to rzeczywiście, jak myślę, że każdy, jeśli nie czytał Przeminęło z wiatrem, to film oglądał, czy jakieś fragmenty, to dobrze wie, jakim bohaterem był Rhett Butler.
Tego łobuza Upshawa.
A właściwie o czym, bo nie powiedziałyśmy w ogóle, o czym jest Przeminęło z wiatrem.
Ale to wszyscy wiedzą, każdy widział, każdy czytał.
Jest to historia oczywiście jest to historia no, spadkobierczyni, nie? Plantacji bawełny. <clears throat> Akcja rozgrywa się oczywiście na południu.
<clears throat> Tak na marginesie.
No bo mówimy o książce, a w ogóle nie o czym jest książka. <laughs> Dobrze.
No, to jest wszystko.
No.
No.